Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam Was, kochani, bardzo serdecznie w poniedziałek 11 tygodnia zwykłego na wspólnej refleksji nad Słowem Bożym. A dzisiaj w Ewangelii według świętego Mateusza czytamy fragment, w którym to Pan Jezus mówi, abyśmy nie stawiali oporu złemu. No i oczywiście słysząc ten fragment pierwszy raz, nie rozważając go, nie zgłębiając, mówiąc, możemy sobie powiedzieć, no ale jak to, Panie? Mamy przyjmować zło, mamy być gnębieni, mamy być niszczeni, ma zło się w nas panoszyć? Nie. Pan Jezus nie mówi tego po to, abyśmy właśnie tak myśleli, ale mówi, abyśmy na zło odpowiadali dobrem. Popatrzcie to, aby nie stawiajcie złu oporu. Pan Jezus chce nam powiedzieć, jeśli będziecie na zło odpowiadać złem, dalej to zło będzie w naszym życiu. Spróbujmy właśnie odpowiedzieć na zło dobrem. Podaję przykład, że używano kiedyś formuły ząb za ząb, oko za oko. A Jezus mówi, miłujcie swoich nieprzyjaciół. Kochajcie tych, którzy wam źle czynią. Oczywiście nie mówi tego tylko po to, aby nas sprawdzić, ale sam tak postępował. Sam tak miłował tych, którzy byli przeciwko niemu, bo za każdego z nas oddał swoje życie. Trudne dzisiaj zadanie stawia przed nami Jezus, ale nie zostawia nas samych z tym zadaniem. Mówi, proście, a będzie wam dane. Szukajcie, a znajdziecie. Zatem zanośmy wszelkie trudności, wszelkie sprawy, wszelkie ciężkie sytuacje w naszym życiu, których nie możemy rozwiązać albo z którymi jakoś ciężko nam się pogodzić. I pamiętajmy, nie odpowiadajmy na zło złem, ale kochajmy i szanujmy wszystkich. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Dobrego poniedziałku. Pozdrawiam z Bogiem.